Siemano, widzowie, oczywiście dawno mnie nie było, wiem. Znaczy w sumie jakbym miał nie wiedzieć, ale dobra. No co, no dawno mnie nie było, powracam, może na dłużej. No w tym czasie co? Mam Golda 2, dostałem waka, straciłem 500-600 zł, bo cheatowałem, bo już się kurwa, no po prostu wkurwiłem, że cały czas cheaterzy są i tak dalej, po prostu się nic nie da zrobić. No co, jakieś nowe konto, bla bla bla. No co, 1000 godzin już przegrane, oczywiście jestem w swojej najlepszej formie. Codziennie gram po 30 godzin, tak. Czemu nie nagrywałem? Może tak, o, pierwsze to było tak. Były egzaminy, to chyba od ósmoklasisty, to chyba wtedy przestałem nagrywać. No to co, potem wakacje, to mi się nie chciało, potem mieliśmy długą przerwę od CS-a z Grouzim, Grouzzy nadal ma przerwę, bo mu się nie chce po prostu grać w CS-a, gra w Fortnite'a. Co jeszcze, no gówno w dupie, po prostu mi się nie chciało nagrywać, tak? A dzisiaj cyk, pyk, pyk. Trzeba sprawdzę, czy mnie słychać. Dźwięk, włącz, halo, Skibidi. Dobra, wszystko dobrze jest. No to co, nie wiem, digielek, kurwa, ale widzowie, takie miałem skiny, 500 zł, 600 może nawet. W swoim ekwipunek to jest około 400, a jeszcze G4Skins na ile wydałem tego gówno. I kurwa mi się w ogóle nie opłaciło, nie polecam. A tak serio, no to polecam kodzik G4Skins Firoax 20. Nie używajcie Firoax samego, bo tam mam waka i tak gówno z tym zrobię. Wy nie macie chyba z CS-a głosu. Ej, bez kitu. I dupa. No halo CS, przechwytuj. CS. No i gówno nie działa, pierdolo. Tak, MP9 daleko, pozdro. Ja spierdzielam stąd. O chuj.
Pierdolę to gówno!
Ja muszę się skupić trochę, bo zawsze jak gadam, to się nie skupiam i kurwa wiecie. Bo zawsze się skupiam wtedy na gadaniu, a nie. No i pozdro. Kto normalny takie miejscówki sprawdza? Co to jest kurwa? To jest kurwa Polak, ja pierdolę. Zamknij mordę. Nie no, w sumie nic nie gada, więc. No co behind? Kurwa, jak stał do konektora, no to behind to jest kurwa dżungla, a nie kurwa, nie wiem, side, nie? No bo side ma przed sobą, więc on jest behind. Więc co kurwa, jakiś coś pierdoli, nie wiem. Pokażę wam zajebistego takiego smoka, jeśli na przykład, patrzcie, o cyk, to se idzie na rampę, wy sobie możecie iść wtedy na B na przykład. O, jest smoke, jest, no. Tylko taki nieudolny troszeczkę, ale. Ja patrzcie, mam takiego, opa, robicie tak, teraz tu, cyk, zarzucacie. A, no i macie takie i tu gówno takie, o. Możecie sobie tak, o, nie, ale no tak to w sumie nie może. No i chuj, no 0,8, ja pierdolę. A miałem kurwa nagrać odcinek, żeby kurwa pokazać wam formę. Że kurwa się nauczyłem. Nauczyłem się grać w tą grę, a nie kurwa. No kurwa, na WP pikuję, bardzo dobrą decyzją mi się wydaje. No i co? No i pozdro wam.